Sztuczna inteligencja. Wszyscy o niej mówią, ale czy naprawdę rozumiemy, jak zmienia nasze życie i biznes? Dziś obalamy mity i odkrywamy fakty. Zacznijmy od największego mitu. AI zabiera nam pracę. Obawy są zrozumiałe. Historia zna wiele przypadków, gdy nowe technologie zmieniały rynek pracy. Ale fakty mówią co innego. Według najnowszych badań do 2025 roku AI wyeliminuje 85 milionów miejsc pracy, ale jednocześnie stworzy 97 milionów nowych. Powstają zawody, których nazw jeszcze nie znamy. Prompt inżynierzy, trenerzy AI, analitycy etyki algorytmów. Kolejny mit. Sztuczna inteligencja jest nieomylna. W rzeczywistości AI popełnia błędy, czasem zabawne, czasem poważne. Dlaczego? Bo uczy się na ludzkich danych, a te zawierają nasze uprzedzenia i pomyłki. Jakość danych treningowych determinuje jakość wyników. To klasyczne garbage in, garbage out. Włóż śmieci, dostaniesz śmieci. Trzeci mit. AI to nowe zjawisko. W rzeczywistości koncepcja maszyn, które uczą się i adaptują, istnieje od ponad 70 lat. To, co nazywamy rewolucją, jest kulminacją dekad stopniowego rozwoju. Dopiero możliwość bezpośredniej interakcji z AI poprzez język naturalny sprawiła, że dostrzegliśmy potencjał, który narastał latami. Przejdźmy do faktów. Jak AI transformuje biznes już dziś? Po pierwsze, analiza danych. AI przetwarza miliardy punktów danych w mgnieniu oka, wykrywając wzorce niewidoczne dla ludzkiego oka. Platformy jak Google Analytics 4 czy IBM Watson używają AI do zamiany surowych danych w praktyczne rekomendacje biznesowe. Drugi obszar: obsługa klienta. Zaawansowane chatboty obsługują dziś 70% standardowych zapytań klientów. Według badań Salesforce firmy wykorzystujące AI w obsłudze klienta redukują czas oczekiwania o 40% i zwiększają satysfakcję klientów o 25%.
Współczesne systemy rozumieją kontekst, emocje i potrafią rozwiązywać coraz bardziej złożone problemy. Trzeci obszar – marketing. AI tworzy unikalne doświadczenia dla każdego klienta, analizując jego historię zachowań, preferencje i demografię. Netflix szacuje, że ich system rekomendacji oszczędza firmie miliard dolarów rocznie przez redukcję odpływu klientów. AI nie tylko analizuje, ale też tworzy. Narzędzia jak DALL-E czy Midjourney generują grafiki reklamowe, a GPT-4 pisze teksty marketingowe, które trudno odróżnić od ludzkich. Czwarty obszar – operacje i łańcuch dostaw. AI optymalizuje trasy dostaw, przewiduje awarie sprzętu, zanim nastąpią, i zarządza zapasami z niespotykaną precyzją. Amazon dzięki AI zmniejszył czas realizacji zamówień o 25%, jednocześnie redukując koszty logistyczne. Ale rewolucja AI to nie tylko korzyści. Przyjrzyjmy się wyzwaniom, które niesie. Systemy AI są tak dobre, jak dane, na których się uczą. A to oznacza zbieranie ogromnych ilości informacji o ludziach. Gdzie jest granica między personalizacją a inwigilacją? Według badań Pew Research 79% Amerykanów jest zaniepokojonych tym, jak firmy wykorzystują ich dane. Regulacje jak RODO w Europie to dopiero początek prawnej odpowiedzi na te obawy. AI może być wykorzystana do tworzenia przekonujących, ale całkowicie fałszywych treści. Deepfake'i, fałszywe artykuły, manipulowane nagrania głosowe. Rozróżnienie prawdy od fikcji staje się coraz trudniejsze. Na szczęście powstają też technologie defensywne. Narzędzia wykrywające treści generowane przez AI i weryfikujące autentyczność multimediów. Korzyści z AI nie rozkładają się równomiernie. Firmy z dostępem do zaawansowanych algorytmów i dużych zbiorów danych zyskują przewagę nad mniejszymi konkurentami. Kraje rozwinięte wyprzedzają rozwijające się. 75% globalnych inwestycji w AI koncentruje się w USA i Chinach. Tylko 12 firm kontroluje większość infrastruktury potrzebnej do trenowania najbardziej zaawansowanych modeli.
Dokąd zmierza ta rewolucja? Jak będzie wyglądać biznes przyszłości napędzany przez AI? Technologia AI staje się coraz bardziej dostępna. No-code platformy umożliwiają małym firmom wdrażanie rozwiązań AI bez zatrudniania specjalistów. Ten trend będzie się nasilał. W ciągu najbliższych 5 lat umiejętność efektywnego korzystania z AI będzie tak podstawowa jak dziś obsługa arkusza kalkulacyjnego czy przeglądarki internetowej. Przyszłość to nie człowiek kontra maszyna, ale człowiek plus maszyna. Koncept Collaborative AI oznacza systemy zaprojektowane do uzupełniania ludzkich umiejętności, nie ich zastępowania. W medycynie AI wykrywa wzorce w danych pacjentów, ale to lekarz integruje te informacje z szerszym kontekstem i empatią wobec pacjenta. To model przyszłości dla wielu branż. Organizacje przyszłości będą musiały być bardziej adaptacyjne. Hierarchie ustąpią miejsca dynamicznym sieciom, gdzie decyzje podejmowane są w czasie rzeczywistym, w oparciu o dane. Firmy jak Haier w Chinach czy Buurtzorg w Holandii już dziś eksperymentują z modelami, gdzie AI wspiera decentralizację decyzji i większą autonomię zespołów. AI to narzędzie o bezprecedensowej mocy. Jak każde narzędzie, może być wykorzystane w różny sposób. Kluczowe pytanie brzmi, jak zapewnić, by służyło ludzkości, a nie odwrotnie? Odpowiedź zależy od nas wszystkich, projektantów AI, biznesów, które je wdrażają, regulatorów i społeczeństwa. Technologia jest neutralna, ale jej zastosowanie nigdy nie jest. AI może pomóc nam rozwiązać największe wyzwania, od zmian klimatycznych po dostęp do edukacji. Może uczynić biznes bardziej efektywnym, ale też bardziej ludzkim. Przyszłość AI w biznesie nie jest z góry ustalona. To my ją kształtujemy. Każdą decyzją, każdym wdrożeniem, każdą regulacją. Jaki świat chcemy stworzyć? To dopiero początek rozmowy. Zasubskrybuj kanał po więcej wnikliwych analiz o AI i biznesie.